W Robloxa teraz. Ciekawe czy Bartek, oj. Wiecie co? Zobaczcie, o ile jestem wyższy. Bartek, klik A. Zobaczcie widzowie, o ile ja jestem wyższy od Bartka.
No nie muszą wiedzieć przecież.
To wygląda, jakbym był starą dziwką. Ej, dlaczego cię nie ma? Hej.
Jestem, jestem.
O, jesteś, jesteś. No włącz siebie.
A po co?
No bo chcę tylko widzom.
A może nie?
A chcę tylko widzom pokazać. Zobaczcie. Jaki on, on mi, on mi dosięga do jaj. Gra się w grę, to on mi dosięga do jaj. W co, Bartek, pogramy dzisiaj? Może w...
Rainbow Friends!
Tak! W Rainbow Friendsa.
Nie, pierwsze wpisz. Wpisz.
No to jest to samo!
Wpisz Rainbow Friends trzy, trzy, cztery nawet.
Dobra.
R... Nie, dwa, dwa kliknij. Rainbow Friends dwa.
Dobra, zagramy widziowie, zagramy widzowie w Rainbow Friends dwa.
Poczekajcie na nas!
I Bartek się do nas loguje.
Nie, jeszcze tutaj nie wchodź!
Dlaczego?
Bo ja nie będę z tobą grać.
No co? A, o, dołącz.
Ja z tobą zagram z tobą.
Tylko zobaczcie o tutaj, jaki on jest niziutki. A tak w ogóle to my jesteśmy braćmi. I wypadł od niego laska. I cię podrywa. A, a, mo, a moja to, a moja to nie widzę.
Pierdalaj. Chuju pierdolony. Dawaj, dołączaj!
A moja to ja nie widzę. O, ta jest moja. Tamta. Tak, tak, to jest moja dziewczyna prawdziwa. Widzowie. Dobra, B. Nara!
Naprawdę nie.
Kartuni! Hele, d, d, l, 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 t, t. No, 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 no.
Dobra, gramy!
Kurwa. Zaczynamy grę Rainbow Friends! Sabi, sabi, tabi, surfer, surfer.
Są mosy.
A zaraz opublikujemy. Będziecie mogli widzieć. <laughs> Nawet ja zobaczę sobie, czy dobrze wygląda. A jak nie, to... No, muszę opuścić. Dobra, zmieniamy grę, widzowie. Ta gra jest do dupy.
Super.
O, w to sobie pograjmy, widzowie. To jest fajne.
A pamiętasz tamtą piłkę nożną? Piu, piu.
No.
Zagramy w nią?
Którą?
Patrz, ci pokażę. Mm, gdzie to jest? To jest tylko kosiorka.
Tam, tamta, y, tamtą, co, y, co ten, co za...
Fajna ta kosiarka była. Robiłeś kapki.
Nie.
Dawaj, zagrajmy w tamto.
Ale C B N.
Nie,
A, tu. Ale C B N ma S D. Jak mam zagrać?
nie, bo muszę się zalogować to. No bo zostaw tam!
Ale...
Zaraz mi, zaraz ci pokażę ci, że mnie nie ma. O! No ku- Dobra, wychodzę, gramy w tamtą piłkę, co wtedy co zawsze. Tam, gdzie zaczynaliśmy.
Siemanko widzowie. E, będziemy grali w tę gierkę.
No kurna! Gdzie to jest?
Będziemy sobie robili kapki i zobaczycie, kto będzie mieć najwięcej kapek.
No nie w to.
No wiem, że nie to.
Mi chodzi o tamto.
Nie. Chcecie odcinek, że robimy...
No kurna!
Chcecie jutro y, za, za kilka godzin zrobimy... Y,
Jakie za kilka godzin już? Zaraz będziemy robić.
za kilka godzin zrobimy kolejny...
Jakie za kilka godzin?
Antek!
Jak?
Ale ja chcę coś innego nagrać! Może... Bo ja nie będę z tobą...
Skończyłeś?
Tak, skończyłem. Chciałem nagrać później ten odcinek, że sto pięć puszek znajdujemy na odcinku. sto pięć puszek.
To skąd mogłem wiedzieć?
Patrz. To mogłeś nie przerywać mi, jak gadałem.
Aha, to, byś, to ja bym myślał, że, że za kilka godzin myśmy dopiero nagrywali, a ja, za, a ja chyba za pół godziny idę do domu.
Patrz.
Aha.
Za pół godziny?
Chyba.
Już jest jedenasta dwadzieścia dziewięć.
No, ale mogę, mogę pójść za pół godziny do domu.
A nie tamto to było! Antek, to drugie. To jest z kapkami? Chciałeś?
Nie.
Symulator piłki nożnej.
Chciałem w tamto, chciałem w tamto, co ci pokazywałem. Nie.
Ten... Co się robiło kapki i miałeś ten dwa, siedem milionów.
Nie. Mówię ci, że nie.
Stumble Symulator piłki nożnej ubyty. Jak gier zrobiłem w stolu. Graliśmy.
Kurwa. Gadaj, że oni tamtą grę usunęli. Ja pier... Dawaj, zagramy w to.
Dobra. Tylko to się nie powinno... Wyłącz się. Pierwszym... Czekaj. No.
Siemano widzowie. Po krótkich latach.
A jeszcze...
Ja cały czas miałem nagrywanie włączone. Kurna, teraz gramy w to. Hmm.
Chciałem... Wyłączę teraz.
A.
Bo chciałem w to zagrać później. sto pięć puszek. Będzie easy.
I zobaczcie, chyba mam prezent darmowy.
Wiesz co można...
Jaki jestem wielki. Hej, dlaczego nie mogę? A, a co on jest? O, patrz ile ode mnie.
Nie mogę grać. Nie mogę grać. Wyświetl szczegóły.
Kur-
A ja sobie może zagram sto pięć znajdź pięć puszek.
No chodź. Bartek, czy możemy w końcu zagrać w moją grę? My, my stale gramy w twoją grę.
Ale nie, ja właśnie nie mogę grać. Właśnie. W tą grę.
Ale właśnie w inną może grę mi chodzi.
To jaką?
A może w tą?
Okej. To będzie fajne. <laughs> Zobaczymy, czy ty zgadniesz.
No też.
<laughs> Weź trzydzieści dziewięć. Dwa wygrane. Antek, ile masz wygranych?
Trzy.
Zero? Bo tu
Jakie miałem trzy, tylko, y, y, tylko zmieniło się gra. Miałem aż...
nie, nie zmieniła się, bo przegrałeś raz. Wtedy.
Nie, bo wcześniej grałem w tę grę, tylko się zmieniła. A wcześniej miałem aż, aż miałem dziesięć wygranych.
Ona się nie zmienia.
Jeszcze nawet wcześniej, jak my się nie kolegowaliśmy w ogóle. Jeszcze nawet się nie miałem zaproszonego na Roblox.
Ale wtedy nie miałeś Robloxa. <laughs>
Wtedy miałem jeszcze Robloxa, wtedy co mi zaj... sobie, sobie graliśmy, potem w ogóle się do mnie nie odzywałeś i no i ten, jak to się mówi, jeszcze w, do, jeszcze w dodatku w ogóle, się, w ogóle nie gadaliśmy, tylko czasami w szkole i jeszcze w dodatku normalnie zagrałem sobie w tą grę i miałem aż trzydzieści wygranych.
Kiedy? To się nie zra... A mówię, że dziesięć.
Mówiłem, że dziesięć miałem na początku. Ty słuchaj. Wow, ale ci proste dali. No jak teraz ona? Albo on.
Ale chyba ty jesteś przedostatni.
Jak to teraz? Kurwa. Kurwa.
A teraz ty.
Podpowiedź. Ach. Nie wiem, czy to jest dziewięć?
<laughs> Ale łatwo ci dali.
<laughs> A ci? Tak samo.
A ty miałeś trzy, do trzy, jeden.
A sześć dodać sześć to proste. No, oczywiście, że dwanaście.
No to... Kiedy ja? Ja chcę tyle. Ja chcę tyle. Nie będę na nich debilów czekać.
Nigdy. Odpadasz! Mam broń! Cześć.
Nie, nie da się zabić, bo są za Robuxy.
Ale by się dało. Pamiętasz, co miałem, co się wtedy miało te pomidory? Wtedy się trzymało i rzucało się, to miało cukierki.
Zala, ja będę.
E, co porobimy? Dobra, nie grajmy w to!
Ja chcę, ja chcę pierwsze zgadnąć.
Coś innego zagrajmy. Dobra, koniec odcinka.
Poczekaj.
Tyn, tyn, tyn.
To się nie klika. Odcinek.